Witam Was wszystkich bardzo serdecznie.
No hej.
Dzisiaj zaglądamy tutaj do naszej rójki.
O, co żeśmy ją łapali.
A co ona tutaj już zrobiła?
A już ciągnie te początki.
To jest ta rójka, którą pokazywałam w ostatnim odcinku, co się tak podzieliła na leszczynie na trzy kłęby.
Ale fajnie zalały miodem. Będzie świeżynka.
Gdzie zalały miodem?
O, ale jak leje, zobacz.
Aha, zobaczcie.
Popatrz, zobacz, o, jak będzie chlapało, jak będę otrzepywał.
Czekaj, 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 czekaj. No. Widzicie, jak chlapie? Akurat było teraz widać i to tutaj to jest świeży miód. On jest przynoszony właśnie w takiej postaci. Ten jeszcze nie ma tutaj <laughs> nadstawki, bo to jest rójka, ale jest...
Jest ta rójka, co żeśmy ją tu łapali, co nam uciekała z tego ula.
<laughs> Uciekła nam, tak, tak. Kto oglądał ostatni odcinek, to właśnie widział, że ona nam zwiała. Była na leszczynie.
Ale oj, nie dostały nic, ale popatrz ile, jak nalały. Jak zalały.
Pracowite, pracowite.
Nie dostały kropli miodu. Dzisiaj dopiero szyszykniamy.
Dzisiaj żeśmy się tu przyszykowali podkarmiać je, a one już sobie tutaj naniosły. No i podzieliły się na leszczynie, wisiały na trzy, złapali na trzech kłębach, takich mini kłębach. Złapaliśmy, osadziliśmy, one zwiały. Później drugi raz, no i siedzą teraz, ładnie noszą. No i wracając, słuchajcie, do miodu, on jest przynoszony w takiej płynnej postaci, składany na ramkach w gnieździe i w nocy, jak już nie ma zbioru w polu, pszczoły go przenoszą do nadstawki, odparowywują go, wentylują,
Zrobimy trochę
upychają
inny, ale jak to jest.
w komórkach. <laughs> Samo rojenie to też jest taki dosyć fajny proces, bo, znaczy fajny, ciekawy. Pszczoły roją się, jak mają, no można powiedzieć, <laughs> za dobrze w dupach. Dobrobyt w ulu jest dużo pszczół, są silne, jest dużo miodu. Wtedy robotnice tak jakby, jak ciasno, tak, one wtedy tak jakby dzielą się na dwa obozy.
Już jak mi ciasno jest.
Jedne chcą zostać, drugie chcą zwiać. Wtedy zakładają komórkę, wychowują matkę. Ona jest specjalnie karmiona, dają jej mleczko, ona jest karmiona mleczkiem. I taka matka jak z matecznika wychodzi, wtedy one bunt i wieją z ula. O, tutaj się sypią, zobacz. Patrz, jak się sypią.
Dym z podkurzacza też pszczoły uspokaja. I co, będziesz im tutaj poddawał?
Tak.
Miód?
Zaraz im dam.
Też mamy taką, słuchajcie, metodę troszkę może nietypową podkarmiania rójek. Wiadomo, że rójka jak wychodzi z ula, one zabierają ze sobą zapas miodu powiedzmy no na 2, maksymalnie 3 dni. Też już o tym mówiłam w poprzednim odcinku. No jak zostają osadzone, trzeba ich podkarmić. Z reguły gotuje się syrop, my jednak podkarmiamy miodem. Zawsze tego miodu, takich gdzieś tam odpadków z sklepów zostaje i poddajemy miód. One wtedy się nie burzą, pobierają go tak jak ciasto. Jest to taka metoda wygodniejsza.
No, uciekaj już, uciekaj mi stąd. Chodź.
<laughs> Haś, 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 chować się, chować się.
Tak.
<laughs> Też słuchajcie, ktoś mi w komentarzu żartobliwie pytał, matka jest, a gdzie są ojcowie? No ojcowie to słuchajcie, są trutnie. <laughs> Jest ich dużo, no i też tak pospolicie mówi się truteń nie rób, dziad darmozjad. On...
Ty o mnie mówi?
<laughs> Nie, nie mówię o tobie akuratnie. Mówię tutaj o trutniach. One są takie, słuchajcie, grube, pękate, <laughs> małolotne.
Tak jak ja.
One generalnie mają na celu zapłodnić królową. Królowa wykonuje jeden oblot, tak zwany lot godowy. Wtedy banda trutni leci z nią. No i następuje zapłodnienie, ale też nie jest tak do końca, że one są bezrobotne. Fakt, one w ulu nie pracują, nie zajmują się miodem, są przez robotnice karmione, ale ich zadaniem oprócz zapłodnienia królowej jest utrzymywanie temperatury w ulu, wentylowanie. Także nie do końca jest tak, no chyba grzmi, nie do końca jest tak, że <laughs> truteń to jest taki typowy truteń.
Co to brzmi?
<laughs>
Oj, dobra. One sobie to będą rozgrzewać i pobierać.
No i tutaj tak właśnie poddajemy miód. No i też taka ciekawostka, słuchajcie, pszczoły same regulują temperaturę w ulu, ona jest cały czas stała. Słyszycie, jaki jest brzęk?
Cały czas tymi skrzydełkami pracują. Jeżeli są upały, to schładzają, utrzymując temperaturę na odpowiednim poziomie. Nie wiem, nie pamiętam, jaka temperatura jest stała w ulu. 30 stopni czy ile tam jest?
A nie wiem, nie wiem.
No nie będę to mówić, bo akuratnie teraz mi to wyleciało z głowy.
Nigdy tam z termometrem nie latałem.
Ile stopni? <laughs> No ale w lecie jak są upały, to w każdym razie, słuchajcie, one schładzają ula, a zimową porą ściskają się w kłąb i ogrzewają. Zakitują wszystkie otwory. A tutaj co?
No to trzeba będzie dać.
Też będziesz poddawał?
A też by mu trzeba było cholera więcej dać. Jeszcze jedno, chociaż jedno.
No, udało nam się złapać trochę tych rójek. W tamtym roku żeśmy robili też odkłady. O, w tym roku takiej konieczności nie ma. Ule bardzo fajnie nam przezimowały. Z zimy wyszły dosyć silne. Odeszło nam 2 czy 3?
Znaczy no cztery ule, bo tam dwa, trzy trzeba było połączyć do kupy.
4.
To tak.
Także no słuchajcie, to żadne straty.
Ale dwa nam padły, no po prostu nie przezimowały.
Także to są żadne straty. No ale uli trochę pustych jest, bo tutaj Edzio zrobił przez zimę kilka. Połapaliśmy troszkę rójek i stan musi się zgadzać, słuchajcie, na pasiece.
A, mamuśka czerwi, jajeczka już są.
Pokaż, będzie widać?
Nie wiem, musisz...
Widać, widać, widać. Tutaj nie wiem, czy będziecie widzieli jajeczka. Spróbuję zbliżyć. O, widać teraz. To są takie te kreseczki, można powiedzieć. Bardzo ładnie jest. O, tu je widać. Są jajeczka, także one będą teraz...
To jest dzisiaj burza, burza jest i pszczoły są zdenerwowane takie.
Udziabała cię? Burza idzie, tak, to one będą teraz... Pogoda się zmienia. Było dzisiaj do południa bardzo parno, teraz robi się burzowo.
Tu jest ramka z czerwiem, była poddana.
Mhm. No bo też do rójek też ktoś mi w komentarzu, jak nam zwiały. Ty co, to tutaj już jest matecznik? Nie. A, kieliszek tylko.
Nie, one tak zawsze dla...
Kieliszek, no.
One sobie tam zawsze...
Też ktoś pytał, czy ramka z czerwiem była poddana. Tak, słuchajcie, zawsze jak osadzamy tutaj rójkę,
Nie zawsze, bo to tam jak jest taka, wiadomo, że jest rójka taka dziwna, takie coś uciekają czy coś, to tam się poddaje, ale to...
no ale z reguły poddaje się ramkę z czerwiem, wtedy one ładnie zasiadają i ta tutaj miała akuratnie poddane ramki z czerwiem i pięknie tutaj się zaadoptowały w ulu.
No i noszą już miód, noszą akację.
No, pięknie, no nie.
Akacja w tym roku pięknie kwitnie. Pierwszy raz od kilku lat nam tutaj nie omarzła. Pogoda jest sprzyjająca, bo jest parno, więc mają co nosić. Co jeszcze będziesz tu przynosił? Ramkę? A, węzę.
A nie mam węzy, taką białą założymy. Nie dorobię.
No to zakładaj, jaka jest.
Czy to tam dla rójki to nie ma znaczenia.
Mhm.
Mają czas, to niech.
<coughs> Zakurzyło mnie.
Też nie ma potrzeby mu dawać.
No.
Ale damy mu trochę tego miodu, nie ma co.
Poddaj, poddaj trochę. One są takie, widać, dosyć silne. Fajnie tutaj sobie radzą, ale to im nie zaszkodzi. One fajnie ten miód rozgrzeją sobie, pobiorą go. Taka trochę nietypowa, słuchajcie, może metoda, ale nam się tutaj bardzo fajnie sprawdza.
Czy jak nie ma się czasu, to jest dobre, bo pszczoły się po prostu... Zresztą to jak z ciastem. One po prostu sobie pobierają, nie burzą się i nie ma rabunku.
No a ja powiem tak, ilu pszczelarzy, tyle metod, tylu fachowców. Nieraz ktoś jest nauczony całe życie robić coś, co się sprawdza, co jest dobre, a ktoś na przykład będzie tą metodę krytykował, czy dane postępowanie. No ważne, aby
No i dobra. I <clears throat> do rana nie będzie.
wybiorą wszystko. No tutaj na razie chciałabym jeszcze pokazać, jak one fajnie idą na ten miód.
Nie, to nie muszą.
No to jest na zasadzie ciasta właśnie, tak jak się poddaje z wiosny ciasto i dlatego no nie gotujemy.
To chwila musi pod.
Kiedyś żeśmy gotowali syropy, żeby rójki podkarmiać, poddawać im, ale jednak, tak jak mówię, tutaj nam z miodem się to bardziej sprawdza. Nie burzą się tak. No i też słuchajcie, ktoś się pytał o matki, tam już nie pamiętam, ale było w komentarzu.
A weź się, co mi tu zrobiły?
Co ci te zrobiły?
Przeszły mi na tą...
O matki, że jest problem z kupieniem matek, że znikają jak świeże bułeczki. My kupujemy zawsze matki u jednego, w jednym źródle w Miodolandzie.
Opa. To nie...
Jak ten pan się nazywa?
Sęk.
Paweł Sęk.
To nie tak to miało być.
Paweł Sęk z Miodolandu, także słuchajcie, ma bardzo dobre matki. My tam kupujemy... Co one tu robią? Kupujemy sklenarki.
Zamiast oczyścić, to, zamiast wyczyścić, to matka poczerwiła mi po ramkach. No. A to ja muszę trochę przeprowadzkę im zrobić teraz.
O! <laughs> No to przeprowadzkę zrób i...
Bo zamiast się przejść tutaj w tą stronę, o, to one poszły tak.
Aha, to ona wlazła tam.
Nie zrobiła po twojej myśli, jednym słowem. Nie posłuchała cię.
Sabotaż.
<laughs> Sabotaż ci zrobiła.
Za Stalina to kurde za mniejsze przewinienie pod płot stawiłem.
Tak. Jak ona śmiała się sprzeciwić twojej woli? I co to będzie?
Nie wiem, co to będzie.
Też ją tak ochrzanisz jak mnie? Jak cię wkurzę?
O, jak się tylko da.
<laughs> Tak. No jakoś nie słyszę tutaj epitetów pod jej adresem.
Bo tu jest, z niej jest pożytek jakiś.
<laughs> Aha, ze mnie nie ma pożytku, tak?
No, ja tego nie powiedziałem.
Nie.
Ale
Tu wszyscy słyszeli teraz.
zaprzeczał głośno nie będę.
Wszyscy słyszeli, że... Tak. Wszyscy słyszeli, co żeś powiedział.
Zaprzeczał głośno nie będę. I chcąc nie chcąc musi być tak, po waszemu.
Ale ty wiesz, że jesteś jeszcze przed porą obiadową, także igrasz.
A i ja sobie daję radę, ja z głodu nie umrę, kobieta.
Igrasz ze swoim żołądkiem. <laughs>
Już nie takie szantaże były, jakoś sobie dałem radę i widać nawet po mnie, że tam biedy na mnie nie widać.
Nie no, po tobie biedy nie widać, fakt. Po mnie zresztą też.
Tak,
<laughs> To tylko świadczy, że bieda nas jeszcze w tyłek nie wali.
tak jest.
Nie no, żarty żartami, ale nie jest źle.
Miłość miłością.
To miłość miłością. Ha, ha, ha.
Ale ja nie mówię o tobie, kobieto.
O, wiem.
Ja mówię cały czas o pszczółkach, miłości do pszczółek.
Tak.
Tym trzeba
Ja już się nawet nie łudzę, że ty to mówisz o mnie, ty, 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 ty.
im dać, tym trzeba dać, bo te nie mają, bo
Mhm. Te mają tutaj...
te są słabsze, to jest ta też z tej rójki, co żeśmy łapali wtedy.
Tak, tak, tak. No bo to wtedy trzy żeśmy łapali.
Tak, dwie żeśmy złapali, a jedna...
Jedna dała dyla.
Znaczy nie nawróciła się, siadły się tam na kupę.
<laughs> Tak. No nie zawsze jest tak, że się
No i dobra, wy sobie teraz to
uda złapać.
pobierzecie.
Mhm. No i do wieczora nie... O, tutaj fajnie widać, jak one już idą.
O, już się rzuciły.
Zobaczcie. Czekaj jeszcze chwilkę, nie przykrywaj. Fajnie zbliżę tutaj.
Już szukają. Za chwileczkę to będzie ich pełno.
I zobaczcie, ona ma języczek. Tutaj nie mogę na tyle zbliżyć, ale przyjrzyjcie się, jak ona wyciąga, wysuwa języczek. Jaki ona ma długi ten języczek. Jak one, można powiedzieć, sysają ten miód i w wolach go będą zaraz przetransportowywać na ramki.
No dobra, to trzeba zamknąć.
Dobra, zamykamy już, bo nie może być ul za długo otwarty.
Najwyżej możemy zobaczyć jeszcze do tego, co żeśmy tą półnadstaweczkę założyli, zobaczyć jak tam.
Dobra, to idziemy jeszcze do jednego ula zobaczyć. Tutaj zaglądamy do tego ula, do którego żeśmy zakładali półnadstawkę. Też było 2 odcinki temu.
Kilka dni.
Ale kurczę.
Ile? 4 dni minęło, czy 5? 5 chyba dni minęło, jak żeśmy tutaj tą półnadstawkę dawali, ale widzę, że już jest, tu widzę, że jest posklepiona.
Nie, chyba 5. O, calutka, prawie cała akacja.
O ja pierdzielę.
To jest czysta akacja.
Ty no. Ale pięknie noszą.
Czyściutka akacja.
Tutaj z tych uli żeśmy wybrali wielokwiat wiosenny, bo one tutaj stoją cały czas. No i teraz jest czyściuteńka akacja.
O, ale pięknie.
Rzadko się pozyska czystą akację, no ale tu z tego będzie czyściutka. Uwielbiam miód akacjowy, słuchajcie.
Dobra, nie ma co ich.
Każdy miód ma inne właściwości, ale dla mnie miód to jest miód, ale jednak uwielbiam akacjowy.
Nie ma co ich denerwować.
On jest taki delikatny, nie jest taki słodki. No i koniec. I to tyle na dzisiaj, słuchajcie. Co jeszcze tu zaglądasz?
Tak, no już lecę po kolei.
<laughs> Leci hurtem. Wpadł w cuk.
Też widzę, trzeba będzie mu ramkę prędzej podłożyć.
Mhm. Jakiś taki niemrawy, zaspany te tutaj, mało ruchliwe.
Czemu?
Nie, no one się tak wydają. Nie brzęczą tak jak tamte, nie słychać takiego.
No bo te są już mają parę dni.
Mhm.
Tu koniecznie trzeba dać więcej.
Uspokoiły się już.
Nie.
No a pszczoły, które właśnie wychodzą z roju, są wzburzone, zdenerwowane, bo goni ich czas.
Zobacz, już kobieta.
Widzę, pięknie, pięknie błyszczy miód, widać.
Jak zalała. To jest rójka, kurczę, która ma tydzień i ona tyle miodu już przyniosła.
Mhm. No tu nie będę się powtarzać, bo w ostatnim odcinku mówiłam na temat właśnie rojenia, ich wzburzenia. Jak nie do końca ich decyzje, nie zawsze do końca ich decyzje są przemyślane, trafne. No ale jak je się złapie, no to jest wszystko ok. No dobra, my sobie będziemy tutaj dalej przeglądać, a ja będę już na tym kończyć.
A, tu już jest czerw. Już widać mleczko się pojawia.
Gdzie? A, jest, faktycznie, zobaczcie.
Już mleczko i...
Tutaj już jest poddawane. Jak matka poczerwi, złoży jajeczka, to pszczoły zaraz tutaj poddają mleczko. One podkarmiają właśnie.
O, już trzeba...
A matka w mateczniku jest całkiem inaczej karmiona. Jest karmiona samym mleczkiem, wtedy...
Tu też są już chyba jajeczka. Nie widzę.
Mhm.
Nie wziąłem sobie gogli.
No to ja ci tym bardziej nie powiem, bo <laughs> takich malutkich, jedno-, dwudniowych ciężko jest zobaczyć. No tam mi się udało.
Popatrz, a tutaj już jest jak...
Pięknie posklepiona jest już. No miód przybywa, odpowiednia pogoda jest.
Ja nie wiem, czy to jest założone... Nie, to jest wszystko posklepione.
Tak.
Ale tu są jajeczka.
No jeżeli się pogoda nie zmieni i nic się nie wydarzy, no to będziemy brać.
Jajeczka. W sumie trzeba dać ramkę.
Będzie akacja.
Trzeba będzie dawać ramkę.
Zaraz będziesz podkładał, tak?
Tak.
No dobra, słuchajcie, na dzisiaj to by było tyle. Żegnam się z wami tutaj z pasieki przy stawie, bo dzisiaj tutaj właśnie o, zaczęła kukać kukułka, jak zwykle bez grosza i przy robocie.
Także. Jutro już nie będzie kukać.
Tak, bo nie będzie miał jej kto nadmuchać. <laughs> Wiem to. No cóż, trzymajcie się, kochani. Życzę Wam dużo zdrowia, uśmiechu, odpowiedniej pogody. No jeszcze tylko powiem, że w ostatnim czasie spadł w końcu u mnie wyczekiwany deszcz. Wczoraj i przedwczoraj, także spadło ogólnie 11,5 litra. Czekam na jeszcze, aczkolwiek jestem już zadowolona z tego, co popadało. No i słuchajcie, trzymajcie się, kochani, do następnego.